Dzień dobry Państwu. Nazywam się Kazimiera Kamińska i jestem prezesem Zgorzeleckiego P K S u. Chciałam serdecznie podziękować czytelnikom portalu Zinfo za nominację do tak prestiżowego plebiscytu. Jest to dla mnie ogromne wyróżnienie i ogromna niespodzianka. Jest to także dowód na to, iż mieszkam w Zgorzelcu dopiero od dziewięciu miesięcy, to moje działania i moja osoba zostały przez Państwa zauważone i docenione. Tę nominację chciałabym dedykować wszystkim moim współpracownikom, którzy razem ze mną prowadzą restrukturyzację tej spółki. Cóż mogę powiedzieć? Zmiany są sensem życia i należy zmieniać świat dookoła nas, należy także zmieniać firmę. Mam nadzieję, że restrukturyzacja P K S u zakończy się sukcesem. Jeszcze raz dziękuję Państwu za to ogromne wyróżnienie i życzę wielu pozytywnych zmian w roku dwa tysiące trzynastym. Czy prowadzę? Nie, nie prowadzę. To tylko na potrzeby tego spotu. Mam od tego w tej firmie wielu naprawdę dobrych specjalistów.